Głównym profilem działalności OneStream Broadcast jest realizacja transmisji live oraz produkcja sygnału dla stacji telewizyjnych różnego rodzaju wydarzeń w Polsce. Aktywnie działamy w obszarze imprez sportowych oraz koncertów. Rozwijamy się również w zakresie produkcji wydarzeń na żywo w multimedialnych studiach, szczególnie ukierunkowując się na świat wirtualny. Zakres naszego działania na tym rynku jest bardzo szeroki, od wydarzeń angażujących mobilne zestawy produkcyjne po eventy, do których dedykujemy wóz realizacyjny. W dwa tysiące dwudziestym roku podjęliśmy decyzję o procesie wymiany torów kamerowych w naszym wozie i skierowaliśmy zapytanie do trzech firm, w tym do dystrybutora Panasonic w Polsce. Poszukiwaliśmy studyjnych kamer pracujących w standardzie co najmniej tysiąc osiemdziesiąt pięćdziesiąt p oraz posiadających możliwość szybkiego upgrade'u do cztery K dwanaście G, ponieważ wszystkie podzespoły naszego wozu realizacyjnego są już gotowe do obsługi sygnału cztery K dwanaście G. Dodatkowo, ponieważ obsługujemy eventy live, istotnym elementem w podjęciu decyzji dotyczącej zakupu nowych kamer była ich zdolność do pracy w warunkach z ograniczoną ilością światła. Ofertę spełniającą wszystkie nasze wymagania otrzymaliśmy właśnie od firmy Panasonic, który zaproponował świetne tory kamerowe w optymalnej cenie. Panasonic A K H C trzy tysiące dziewięćset. Już pierwsze testy pokazały prawdziwe możliwości sprzętu. Przede wszystkim obraz, który możemy produkować w standardzie H D R, łatwość przejścia systemu H D na cztery K i brak szumu w środowisku o słabym oświetleniu. W trakcie naszej pracy wielokrotnie łączyliśmy sygnały z kamer Panasonic i najnowszych modeli firm konkurencyjnych i naszym zdaniem jakość obrazu, jaką dają kamery Panasonic, jest znacznie wyższa. Mam tu na myśli szczególnie strumień wideo po kompresji enkodera live streamingowego, który jest jakościowo znacznie lepszy od konkurencyjnych rozwiązań. Pozytywnym zaskoczeniem jest dla nas również możliwość bardzo precyzyjnego zarządzania torami kamerowymi poprzez panele R O P. Ich operator ma możliwość korekcji praktycznie wszystkich parametrów kamery. Sprzęt Panasonic na tyle sprawdził się w naszej pracy, że poszerzyliśmy również zaplecze o kamery P T Z, inwestując w A W U E sto pięćdziesiąt. Te modele kamer studyjnych i P T Z można ze sobą bez problemu zestawiać, jako że mają taką samą charakterystykę i jakość obrazu. Dodatkowym atutem w przypadku pracy kamer studyjnych oraz P T Z jest to, że możemy używać do zarządzania nimi tych samych sterowników R O P. Obecnie nasi klienci mają coraz wyższe oczekiwania, stąd częściej pracujemy w standardzie cztery K, który nie jest już technologią przyszłości, to teraźniejszość. Stąd myślę, że dla takiej firmy jak nasza produkcja w cztery K staje się już normą. Dużo wyższa jakość obrazu widoczna jest nie tylko w przekazie internetowym, ale też telewizyjnym. Podsumowując, wybór firmy Panasonic jako dostawcy sprzętu do naszego wozu był bardzo dobrą decyzją. Mamy nie tylko świetny jakościowo nowoczesny sprzęt, ale też bardzo dobre wsparcie ze strony lokalnego przedstawiciela i dystrybutora Panasonic.